Siema, tutaj Pager, y, drugi mecz Summoners Rift. Zagramy w następującym składzie: Travelan jako Jax, Dark Kirex jako Rammus, Poręb jako Kennen i gościnnie M S L E G, nie wiem jak to się czyta, jako Ashi, a ja jako Fiddlesticks. W przeciwnej drużynie mamy Amumu, Akali, Veigara, Tryndamere i Twitcha.
Jako nowy członek zespołu.
Ej, M S L-ek.
No to M S L E G, no.
Dobra, to ja na dzień dobry zainwestuję w jeden Vision Ward.
No, przydałby się.
Bo nowego builda na Kennena będę próbował.
To idzie mid.
No chyba ty nie.
To z kolei ja mogę iść.
Nie, bo będziemy wygarnować. Być zabić kazać.
Co mi Veigar zrobi?
No tą klateczką dużo.
Ale lepiej chwilę go szybciej ubije.
Veigar jest na przykład słaby w tej drużynie na, na ciebie tylko, bo drewno też tam coś musi jechać w A P. No.
Nie muszę wjechać jeszcze na linię.
Kurde, zaś, ale zaś mnie tam dołuje, tam w tamtej drużynie dołuje mnie znowu Tryndamere i Twitch. Dobra.
Na dół chodź. <clears throat> Na nie.
Co, First Blood na dole? Hej.
Co oni robimy w tym?
Dobra, jednak nie starczy mi na tego Vision Warda, żebyś dostał go na mi da ci życzę.
Twitcha?
Welcome to Summoner's Rift.
W sumie jak Twitch będzie na midzie, to wy będziecie mieć łatwiej.
Już jest.
Oj, drewno, drewno.
Drewno, drewno.
Ale dobra ty, w trakcie meczu nie będę odbierać.
Travelan, pamiętajcie, nie, nie podwórkowymi pseudonimami.
Ja, to ja wiadomo, S L L M, L, nie umiem tego powiedzieć, tak mam do niego godać.
Dobra, nie odzywaj się. Ty najlepiej w ogóle nic nie gadaj, tylko S S co jakiś czas.
<laughs>
Thirty seconds until minions spawn.
Mysl, myslek, myslek, ćwicza, czekaj, myslek.
No weź się ucisz, bo będzie trzeba wyci- wyciąć te głosy, a z kuli jednej osoby tego nie zrobimy.
Dobra, trzeba być. Idziemy do tamtych
First,
Czekaj, zeskanuję.
krzaków.
O, widzę tam...
Dobra, jest.
No co zyskamy?
Akcja.
an ally has been slain.
Będą w tych niżej.
Może go dwadzieścia sekund.
Je, nie jest dobrze.
Te...
No i co, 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 co z tego?
Pierwszy tylko dziesięć sekund nic nie widzę.
Ale ja nie mam Twitcha na lajnie. A kogo wy tam macie na dole? Je, mamy Amumu
Oni mają
Skąd...
i Akali.
Tryndamera i Twitch.
A on Tryndamere i Twitcha.
Skąd, skąd wiesz, że nie masz Twitcha, może siedzi ci tu na niewidoku koło ciebie.
Ja tylko, że przed chwilą te, przy, przed chwilą dednął.
Przecież u nas był. Jezu.
Aha.
Nie Twitch, Tryndamere padł.
Nie, Tryndamere dednął.
No właśnie, więc Twitcha możesz mieć koło siebie.
My master.
Albo ten ma nam idzie.
Kurde, co ja włączył?
Twitch jest na dole, bo zabił przed chwilą Kirexa.
A, dobra.
Ty ja rozumiem być ciemnym, ale Travelan, tyś jest przesada.
No nie, ty porąb. Porąb, porąbało cię. <laughs>
Wyłazisz z tych krzaków, jak nic oni.
Fano kapam.
A co mam czekać, aż mi miniony expa biorą? <laughs> Będziemy w dwóch siedzieć w krzakach i skąd będę miał expa? Bijemy w nich.
Czekaj.
On nagrywa każdego line'a, czy ten i swój?
No jak będzie...
Nie, swój mina na razie.
Nie, jak będzie akcja, to mówcie, nie? To wam dam kamerę. Wiesz.
To ci będę gadać, kiedy wbiją.
Najlepiej... No, najlepiej wychwycić wszystkie akcje. Znaczy, nie zawsze będę mógł. Bo mam tu własne zadanie.
Ty wbijemy w nich.
Nie widziałem, co się zrobi.
Coś ty na razie czekaj.
Dobra, cofnij to. Mam dwadzieścia dwa.
Ma być. Fanują u mnie miłosierne lagi, co tu się dzieje?
Ja?
No, mamy
Kto
Neta ci.
Twitcha do tyłu z lewej.
gadał, że to Amumu jest?
Ja, on już tam zdążył w ogóle dolecieć, chłopie. Czekaj, ja muszę tu coś zrobić.
Amumu idzie na dół.
Dobra, to wbijemy w nią.
Nie, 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 czekaj, ja, ja nie, ja... Ja mam zminimalizowanego Lola.
Jezus, synek, co ty robisz?
No chcesz, żeby na lagach grał?
Nie, chcę, żebyś mi ją pogubił.
Dobra, jestem, panowie.
Dobra, nie goń, nie goń, bo może ktoś być w krzakach.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ciup. Lol, jakie masz szczęście.
A mama, a, a, powiedzieliście S S chociaż.
Ja mówiłem, że że Amumu idzie na dół.
On już był na midzie i ten ci go do S S A.
To, to, to czemu oni mają... Fajnie dziwnie grają.
Ty jak łona by była trochę bliżej, nie?
jeden, jeden, trzy.
No niektórzy tak lubią. Wiesz, kiedyś się grało normale to jeden trzy jeden jeszcze jak była beta.
Tak jak i fale.
Ja myślisz, że skąd się to wzięło?
Dobra, u nas nie mamy Amumu na razie.
To wrócił do góry. Może. A jak nie... I na midzie jest, uważaj.
No, Amumu.
No weź go tam przyciśnij ładnie.
<laughs> Gdyby nie heal, to by zdechł.
To coś tu będzie ode
To ona już ma całe życie.
Veigar S S.
mnie bomby dostawać.
A nie, dobra, wrócił.
O, ginę!
Ciul.
Sorry.
Uciekła.
Te, te, te bez napinania mi tu.
An enemy has been slain.
Nie wierzę, nie bieg.
Drewno.
No.
Dla sprostowania drewno to Travelan.
Kusiło mnie. Drewno to drewno, tra trawelan to trawela. Trawelan.
Ty. Wiecie, że ten szpil ma być wygrany.
Mhm.
Ty mi grozisz?
Ty przegrany też będziesz wciepywać.
Jeżeli będzie fajny, to tak.
Ja.
To tego jak przegromy, to nie wciepuj.
Ja i gorzej to teraz, jak ci jest idiotą. No, naprawdę, że jest idiotą.
Jo?
No.
Jesteś ciemnym debilem, który nawet nie wie ile jest dwa razy dwa na pewno.
Osiem. Joke. Ty wbijemy w tego amu.
Ty wbijesz w tego Amumu. Właśnie. No a Kali też może być.
Dobra, nie goń, bo uciekam. Dobra, czekaj, niech pobiją trochę nasze miniony. No ono ci coś zniknie.
Taki joke. Ona myślała, że mi coś zrobi.
A S S Veigar.
Tam jest, y, Trynda ma ulti takie, że w szóstym jest prawie nieśmiertelny.
Czekaj, zobaczę krzaki.
To jeszcze się tam. W razie czego.
Bo nie ma Veigara. Ty uważaj. Godem ci zobaczę krzaki.
Dalej Veigara nie ma. Chyba recallował. Nie wiem, gdzie jest.
To wbijamy.
Dobra, mam go.
Ci w krzakach jest.
Ty nie wiem, czy ryzykować tak wtedy, czy nie. Może lepiej nie.
Ty mogę cię prosić o niedobijanie mi minionów.
On sam to robi.
To za to się grube pieniądze dostaje. Ale farciarz skubany.
An enemy has been slain.
Tu już mam ulti, fano, ta gra jest szybko. Ale mam asysta.
No i dobrze, bo ja rozdednął, a ty nie.
To czekaj, niech ona trochę pójdzie dalej. Nie, nie, teraz niech ona popuszuje.
No dobra.
Kurde, Veigar mi uciekł. Jaki żal.
Trzeba było powiedzieć, że go gonisz.
Ile miał H P?
Malutko.
Ty trzeba było powiedzieć, że go gonisz, to by wyszedł mu naprzeciw.
Dobra, już pewnie da dawno wykalował. Trudno. Zabiję go następnym razem.
A Mumu co się tu zrobiło? Ty skąd on się w ogóle wziął?
Czy tyś miał tę akcję teraz nakręcić, hopy?
To było gadać.
No stary, jak on widzę.
No bo teleportował się, nie?
Kto?
Aha.
Ja osobiście myślał, że tu Twitch na Invi wyskakuje.
No w sumie też.
Zabiliście Veigara?
Tak dziwnie.
Nie.
Nie.
Zabiliście Veigara, on nam idzie.
Te kto tam na dole tak bije? Ten Twitch już ma trzy zero. Ja! Zobaczycie, to zaś będzie mecz, który przegrałem przez jed jed jedną postać.
Co ty?
Nie pod taretem, poczekaj. Będzie miał mniej niż pół H P wbijemy.
Ty czekaj, on mi łazi do tyłu!
No bo tyś tam kliknął. A jak kto łazi do tyłu? A Mumu czy on? Czy ty?
Kennen.
Czy to co ty robisz? Nie czy spadł.
To on dzisiaj chyba ma jakieś ma problemy żołądkowe.
Co z Veigar?
Dobra, cofnij.
A nie, dobra, jest.
Te.
Ty tu dostał pięć stanów na klatę, a ty mi mówisz cofaj.
A ty masz to... A bo ty masz to, że możesz uciekać, ja ci chciał pomóc, jeszcze miał...
Ja, ja, ja Rikana kupię itema, a ty sobie kupię. Proszę z tego.
No ja też się skoczę po szczewiki.
Ja kupię Oracle.
Ja już mam.
Albo po pasa na H P. Dobra, tyś deadnął. Lamusie.
Ja mam dwa fragi, a ty nie?
Dobra, komu dopomóc ulti? Bo nie zużyłem.
No to jest.
No a ja bym, ja bym ten dół jednak tam trochę ogarnął.
To zabiję miniony.
No, przydałoby się.
U nas dwóch S S.
I przycisnę trochę tego mida.
Teunu Zakaria S S. Nie, dobra są.
Są obaj.
Ja nawet przez ten mecz gadu wyłączył, stary. Żebyście mi tam nie huceli. No, zrobił ładnie plecy.
An enemy has been slain.
Szkoda, że mi się karta graficzna przegrzewa.
Sysy, bo ostro cisnę mida.
On będzie w krzokach, chodź.
U nas samomu jest.
An enemy has been slain.
Nice.
Nie ma go, patrz jak się uciekł.
Dobre ulti.
To mam iść nadal na tą górę? Znaczy dół.
Na razie nie mamy Trynder S S. Ja jest już. No na razie tam zostań.
Obij Veigara jeszcze raz. Pociśnij może taret do końca.
A Kali widać ogarnięty gracz. Ty byś pomógł, a nie, że stoisz kaj z tyłu. Hopie!
No bo że patrzę na jej staty. Po co się wbijasz pod taretem?
Jaki był taret, ja, on mnie tylko zastanowił. Ile ja stracił? sto H P.
Potrzebuję ten jeszcze trzysta golda i się wraca. Po itema.
S S-y, bo kurde, tutaj Veigar nie daje rady i nie wiem, czy oni zaraz tu z dołu nie pójdą, albo z góry.
Idź. U mnie z nami ma nie widziałem.
First dwieście czternaście już na tym levelu jej cisna.
Proszę państwa, pierwszy taret.
Uciekaj. Uciekaj, uciekaj.
Nie napinaj, nie napinaj.
On teraz ma nieśmiertelny. Uciekaj. Dobra, jest.
Ma multi drewno.
Cofnę, wiesz?
Znaczy
Travelan.
Dobra, to cofaj, to zostanę na chwilę.
Nie mam many w ogóle.
czekaj, bo tam jest taret.
Niech podejdzie. Ja to jest, jak my takich trzymiemy, oni później się boją podejść. Niech ona popuszuje trochę, zostaw, nie bij tych minionów.
Dobra, to się cofnę.
Cofnij, że nie brykalujesz. Nie, tego nie rób.
Znaczy ja rekaluję.
Dobra, gdzie pomóc? Góra, dół.
My tu sobie radzimy.
To lecę na dół.
My też.
To też.
Ja się trochę potańczę. Ty zademonstruj taniec Kennena, daj na mnie.
Ja się cofnę teraz.
Yy, już.
Taki breakdance'ik.
No.
Ty idź tam do gry, bo expa trochę.
Mm, breakdance. Prawie jak Malzahar.
E, ten to ma taki electric boogie.
Te,